Dzień dobry, nazywam się Ilona Bąk-Kryją i serdecznie zapraszam wszystkich na uczestnictwo w szkoleniach online z Krainy Małego Einsteina. Kraina Małego Einsteina są to proste doświadczenia przyrodnicze z dziedziny wody, powietrza, a także akustyki. I na tym szkoleniu właśnie z tych działów będą prezentowane te doświadczenia. Będą pokazywane proste prawa fizyki, chemii, doświadczenia biologiczne w taki bardzo przyjemny, czasami zabawny sposób. Są to doświadczenia dla dzieci, które uczęszczają do przedszkoli, ale także do szkół podstawowych, do klas jeden i trzy. Myślę, że dla takich najmłodszych dzieci to będą najlepsze doświadczenia. Szczególnie teraz, kiedy mamy zamknięte placówki oświatowe, to zachęcam do tego, aby wspólnie z dziećmi w domu robić takie doświadczenia. Zachęcam do tego, aby nauczyciele przesyłali swoim rodzicom takie propozycje, aby rodzice mogli robić takie doświadczenia w domu. Jak w ogóle bawić się z dziećmi w takie doświadczenia? Należy każde doświadczenie poprzedzić pytaniem badawczym. Następnie dzieci próbują odpowiadać na te pytania badawcze, czyli stawiają swoje hipotezy. Dalej wykonują doświadczenie. Czasami wykonują je z pomocą osoby dorosłej, czasami te doświadczenia będą na tyle proste, że dzieci będą mogły zupełnie samodzielnie robić dane doświadczenie. I na końcu zawsze warto znaleźć czas na to, aby porozmawiać o wnioskach, czyli o tym, czy hipoteza dzieci była słuszna, czy też była nietrafiona. Chciałabym jeszcze podkreślić, że Kraina Małego Einsteina wchodzi w skład Centrum Szkoleniowego Edukacji i do tego centrum szkoleniowego należy także Kraina Muzyki i Kraina Plastyki. I serdecznie zapraszam także na szkolenia właśnie do Krainy Muzyki. I to będą szkolenia wiosenne, szkolenia wielkanocne, a także serdecznie zapraszam do zainspirowania się także na szkoleniach z Krainy Plastyki. Dziękuję.